Siema, siema, siema. Kolejna niedziela na szlaku. Na jednym ze szlaków trójmiejskich. Dzisiaj idziemy szlakiem krawędzi Zatoki Puckiej. Właściwie kończymy, jest to drugi etap i zarazem ostatni etap. Pierwszy etap, kiedy szliśmy, to było jakoś wiosną, nie?
No, to tak martwe.
Wiosna, marzec albo kwiecień. A dzisiaj idziemy znów od Reda Rekowo i kończymy w Wejherowie. No nic. Pogoda jest dobra. Może trochę nas zleje, ale póki co jest ok. Mamy już 4 km zrobione. Idziemy na razie lasem. W sumie nic nie ma ciekawego tu po drodze.
Nikt się nie przewrócił.
Nikt się nie przewrócił. Komary też nas nie gryzą.
Nie utopiłam się w rzeczce.
Więc na razie jest nijako. Ale warto iść takim szlakiem niż siedzieć w domu przed telewizorem. No nic.
I oglądać olimpiadę.
No nic, ciśniemy dalej. No i jesteśmy w Wejherowie.
Skończyliśmy szlak krawędzi <laughs> Kępy Puckiej.
No,
Możemy dotknąć kropki niebieskiej.
kolejny szlak za nami. Następny będziemy zaczynać ten zielony. Bo czarny już mamy skończony. Został jeszcze zielony, czyli to jest szlak Puszczy Daszlubskiej i czerwony szlak wejherowski. Ale to już za jakiś czas. Do zobaczenia na szlaku.
Pa.